Siema wszystkim. Przywędrowałem w takie miejsce, kiedyś jechałem tramwajem i mijałem. I mówię, muszę tu przyjść, zobaczyć osobiście. Patrzcie, jakieś stare kamienie wkomponowane. Super to wygląda, nie? Cegła z kamieniem. Ciekawe. Nie? Fajnie to wygląda. A tutaj taki motyw. Patrzcie. Jakby jakieś okna zamurowane. Pewno też jest stare. Super to wygląda. Z góry jest droga. Taki motyw w mieście sobie stoi. Oczywiście kwasior tu jest dokładny. No ale nie zwracajmy na to uwagi. Super to wygląda. Kiedyś musiał budynek stać. Patrzcie. Wyburzone. I odkryło się coś takiego. No fajnie, podoba mi się to.
Dobra, a my lecimy dalej. A my lecimy dalej. Jeszcze z bliska tu podejdę. Ha. Ciekawy motyw. Dobra. Lecimy dalej. Na razie. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Siema.